Ja tu jestem od wczoraj.
Tak, tak, właśnie dlatego tym serdecznie e, witam. Dziękuję, że Państwo wybrali Hotel Verde, a nie plażę w, w Mielnie. A spotykamy się tutaj w związku z pewną decyzją, która została podjęta przez walne w, w Faltomie. Decyzja o uchwała o podjęciu działań w kierunku stworzenia strategii rozwoju pstrągarstwa polskiego, szeroko rozumianego. I to dzisiejsze spotkanie jest konsekwencją tamtej uchwały, a, a wcześniej jeszcze jest również konsekwencją pewnej pracy, którą wykonał głównie Ziemek, którą w postaci szkicu strategii Państwo dostali do wglądu. Siedząc dzisiaj przy śniadaniu z profesorem Sadowskim, rozmawialiśmy o tym, że strategia dzisiaj, dzisiaj każdy pisze strategię. I czy strategia jest tylko taką nową modą, czy rzeczywiście ma rzeczywiste znaczenie. Dzisiaj, proszę Państwa, troszkę zmieniły nam się uwarunkowania naszego działania, głównie poprzez sponsorowanie części naszej produkcji przez, przez sponsorów w postaci głównie Unii Europejskiej, ale również polskiego rządu. No i żeby, te, żeby sponsorzy wiedzieli, na co te pieniążki idą, muszą wiedzieć, komu je dają, po co, na co. To jest, to był taki główny asumpt do tego, gdzie po wielu potyczkach, tak to nazwijmy, z administracją, również z naszym departamentem, no, nie osiągaliśmy specjalnych sukcesów na polu właśnie pozyskiwania funduszy. Najlepszym dowodem mało satysfakcjonujący udział funduszy przeznaczonych w ogóle dla całego, całej akwakultury, a z pewnych względów już później technicznych dla samych nas jako pstrągarzy to już w ogóle wyszło bardzo kiepsko. I pytanie dlaczego? Czy rzeczywiście powinniśmy byli oczekiwać, że ktoś nas dostrzeże, ktoś doceni tą rolę, jaką obecnie pełnimy, jaką chcemy pełnić? No i okazuje się, że nikt nas nie dostrzeże, jeżeli my sami nie dostrzeżemy i nie określimy się, co my chcemy robić, kim jesteśmy, co robimy, jaki mamy potencjał, w jakim kierunku zmierzamy. My musimy sami sobie odpowiedzieć na całą masę pytań związanych z funkcjonowaniem nas i z tym, co my chcemy osiągnąć, w jakim kierunku chcemy iść.
Uczestniczymy jako zarząd w wielu różnych konsultacjach, które jak grom z jasnego nieba na nas spadają. Na ogół w piątek po południu, w poniedziałek rano musi być jakaś odpowiedź, bądź niedużo dłużej. Każdy z nas oczywiście jako, jako hodowca, jako członek zarządu ma jakieś swoje poglądy na dany, dany temat. Potem wypracujemy, dzwonimy do siebie, wypracowujemy jakieś stanowisko, ustalamy, kto ma je, nas reprezentować, kto ma co zrobić i tak się dzieje. Ale to trochę przypomina walkę z powodzią w Polsce, gdzie jak jest, jak jest opad, jest powódź, jest cała masa bardzo oddanych ludzi, którzy ofiarnie pracują. Trwa to tyle, ile trwa, żeby zlikwidować te skutki powodzi. Potem sytuacja wraca do normy, a wały dalej nie są zrobione. Budując strategię, my budujemy wały przeciwpowodziowe. My tworzymy coś, co chcemy zademonstrować wobec władz, również wobec siebie. Witamy bardzo Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, pana naczelnika Zaleskiego, wobec którego, kontynuując poprzednie zdanie, również chcemy zademonstrować, jaki mamy potencjał, czego można się po nas spodziewać w przyszłości. Dzisiaj i w przyszłości. Jest kilka takich punktów, takich kamieni milowych, które, które, które doświadczamy, które obserwujemy dzisiaj. To jest zmieniająca się sytuacja rynkowa, nowe rozdanie, jeśli chodzi o fundusze. Jesteśmy bogatsi o już ładnych parę lat doświadczeń. Nowe formy działania, nowe zagrożenia związane czy z ramową dyrektywą wodną, w ogóle z całym pakietem spraw związanych z Ministerstwem Ochrony Środowiska. To wszystko tworzy takie z jednej strony poczucie zagrożenia, bo, bo prawda jest taka, że jeżeli my nie będziemy prezentować siebie, swojego potencjału, tego co możemy, tego co robimy i jaki, jakim produktem i o jakim znaczeniu operujemy, to nikt za nas tego nie zrobi. To już tak jest, że wszyscy inni będą swoje chwalić, a do tego wyścigu jest cała masa różnych branż, sektorów, podmiotów. Tak, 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 tak to już jest. Także waga strategii jest w naszym rozumieniu przeogromna. To jest coś pomiędzy Biblią, konstytucją, a najbliżej chyba do mapy drogowej. Coś, co jeżeli spiszemy sobie, To będziemy mogli zademonstrować całą masę własnych poglądów, oczekiwań w postaci dokumentu, któremu mogą się przyglądać różne strony. Często widzimy tutaj dzisiaj bardzo dużo przedstawicieli nauki proporcjonalnie. To jest, to jest super informacja tak naprawdę i ja strasznie się cieszę z tego względu, bo przez wiele lat wyrażaliśmy takie e, trochę, nie wiem jak, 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 w jakie słowa to ubrać, ale zawód i niezadowolenie, że praktyka sobie, nauka sobie. Te punkty styczne, chociaż wielu z nas jest w sensie personalnym bardzo blisko z różnymi osobami z, z nauki, to jednak zakres prac, które nauka tworzy, a, a my działamy, jest bardzo rozbieżny. Ale sama dzisiejsza obecność, odzew na nasze zaproszenie, ale również już wcześniejsze działania, które wspólnie próbujemy podejmować, pokazuje, że jest potencjał i wola. I brakuje tylko pewnego takiego zaczynu, tak jak ze wszystkim. Brakuje zaczynu, brakuje czegoś, wokół czego będzie można się skupić i budować. I ta strategia ma być tym zaczynem, tym początkiem, wokół, wokół czego będziemy budować nasze oczekiwania, naszą przyszłość w szerszym niż do tej pory zakresie, bo ta rzeczywistość, która nas otacza, sprawia, jej kompleksowość i, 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 i komplikacja sprawia, że nasz sektor jako sam sobie nie da rady. My potrzebujemy bardzo szerokiego wsparcia, tak ze strony nauki, jak ze strony administracji, ze strony przede wszystkim naszej administracji, departamentu, ale żeby uzyskać to wsparcie ze strony departamentu, to my musimy też pokazać, kim jesteśmy. To tyle tytułem wstępu. Dalej poproszę Ziemka o poprowadzenie części merytorycznej, a na początek prezentacja, która przybliży cel, sens tej strategii troszkę pod innym kątem niż ja to zacząłem. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa. Z góry przepraszam za ewentualne załamania głosu, ale przyznam, że wczoraj zespół, który zebrał się po to, żeby ustalić do końca kształt draftu, pracował do północy, gdzie głównie ja mówiłem niestety. Chciałbym tak gwoli informacji przekazać Państwu, o czym będziemy mówili. Teraz przedstawię taką ogólną prezentację na temat strategii naszej i ogólnie podejścia strategicznego i potrzeby stworzenia naszej strategii. Później chciałbym pokazać bardzo krótko dzisiejszy kształt rozporządzenia o Europejskim Funduszu Morskim i Rybackim, który z naszych informacji Ma być zatwierdzony piętnastego lipca. Ta część, która dotyczy akwakultury, wsparcia akwakultury w przyszłym okresie programowania, podobno ma się już nie zmienić. Później chwilka przerwy i wyświetlimy po przerwie draft, który, który Państwo dostali. On wczoraj uległ zmianie w niektórych miejscach, do czego zabraliśmy się jako eksperci, głównie w zakresie celów, jakie sobie postawiliśmy. Te cele, które macie Państwo wpisane w tej propozycji, świadomie były dość prowokacyjnie ustawione. Liczyłem na to, że po tym spotkaniu one zostaną ugładzone do wersji akceptowalnej przez wszystkich, co się chyba wczoraj stało. Ja przynajmniej jestem bardzo zadowolony z owoców wczorajszego spotkania. Jeszcze dodam taką informację. Nie podawaliśmy tego wcześniej, ponieważ dzisiaj bierzemy udział w pewnego rodzaju teście. To nasze dzisiejsze spotkanie jest transmitowane na żywo w internecie i następnym razem podobne spotkania prawdopodobnie będziemy mogli zorganizować w ten sposób, jeżeli dzisiaj wszystko się uda, że nie będziecie Państwo musieli ruszać się z domu, wystarczy o odpowiedniej godzinie usiąść przed komputerem, mając dostęp do internetu i będziemy mogli takie spotkania odbywać bez narażenia się na koszty podróży. Myślę, że to też jest taka fajna informacja. Jeżeli wszystko się powiedzie, myślę, że w połowie sierpnia jeszcze raz zwołamy tak, taką konferencję, już wtedy przez internet, gdzie przedstawimy już, myślę, że większy kształt naszej strategii. Wracając do samej strategii. Jacek już wstępnie zajawkował mniej więcej, jakie są, po co planujemy, po co jest planowanie strategiczne, w jakim celu jest ta strategia nam potrzebna. Ogólnie podsumowując tą całą wypowiedź, żeby nie powtarzać słów, które już padły, strategia ma tak naprawdę być odpowiedzią na nasz postulat, no, nic o nas bez nas. Nam się wydaje, że nasze otoczenie, zwłaszcza administracja, która jest odpowiedzialna za wdrażanie pomocy strukturalnej dla rybactwa czy zarządzanie bieżącym rybactwem, że administracja powinna być tak naprawdę na bieżąco poinformowana o naszych potrzebach, o naszych zagrożeniach. Tak naprawdę popatrzmy na to troszeczkę z innej perspektywy. Dzisiejsza administracja to są głównie urzędnicy pracujący w Warszawie czy w Brukseli, którzy są zawaleni toną papierów, toną w biurokratycznych procedurach. Oni naprawdę nie mają czasu, żeby jeździć w teren, przyglądać się naszej rzeczywistości, zastanawiać się, jakie mamy oczekiwania i potrzeby. Musimy po prostu im to położyć jako kolejny papier, który będą mieli na biurku i po który będą mogli sięgnąć wtedy, kiedy będą tego potrzebowali. Zawartość strategii. To, co to mniej więcej odpowiada temu kształtowi, który macie Państwo w drafcie. Strategia powinna określać to, co mamy, czyli dzisiejszy stan naszego sektora, nasz potencjał, coś, co zostało już wielokrotnie spisane w Polsce, czy to w strategiach rozwoju, które były przygotowane dla poprzednich programów operacyjnych, czy same programy operacyjne, które powstawały zarówno dla sektorowego programu operacyjnego dwa tysiące cztery sześć, jak i dla P O Ryby dwa tysiące siedem trzynaście.
Moja uwaga w stosunku do wszystkich dokumentów, które były centralnie przez administrację przygotowywane, jest taka, że one głównie dotyczyły tego pierwszego punktu, czyli tego, co mamy. W tym jesteśmy dobrzy, potrafimy świetnie opisywać stan rybactwa, jaki w Polsce funkcjonuje, na bazie oczywiście cyfr, jakimi dysponujemy, co też nie do końca jest rzetelne, zwłaszcza w, naszym, w przypadku naszej branży. Brakuje natomiast tego kolejnego kroku, czyli określenia tego, co możemy, czyli tak naprawdę jaki jest potencjał naszego rozwoju, czego chcemy, bo tego rozwoju nie będzie, jeżeli czy my jako branża, czy ewentualne nowe podmioty muszą chcieć w tą naszą branżę wejść, ją rozwijać, żeby mówić o jakimkolwiek rozwoju. No i jak to osiągnąć, czyli pokazać sposoby, w jaki, co, co należy zrobić, żeby ten rozwój umożliwić, co tak jak Jacek wspomniał, już jest jakby dzisiaj niemożliwe samo z siebie. Już skończyły się czasy, kiedy branża rozwijała się sama. Myślę, że osiągnęliśmy już ten poziom rozwoju bez wsparcia. To jest jakby jeden argument, a drugi jest taki, oczywiście mogą się pojawić tutaj zaraz głosy, że wsparcie unijne niekoniecznie jest słuszne, zwłaszcza jeżeli mamy pilnować zasad ekonomicznych funkcjonowania naszych przedsiębiorstw, ale pamiętajmy, że to wsparcie jest faktem we wszystkich krajach Unii Europejskiej. My mamy konkurować na wspólnym rynku europejskim i jeżeli inne państwa dostają wsparcie strukturalne, no to nie miejmy złudzeń, nie uda nam się konkurować z nimi, jeżeli my tego wsparcia dla siebie też nie zapewnimy. Dzisiejsze plany co do rozwoju w Unii Europejskiej są już sprecyzowane. Trochę mam za złe naszej administracji centralnej, że ona cały czas relatywizuje niektóre informacje, cały czas słyszymy, że do końca nie wiemy, jaki będzie budżet, że do końca nie wiemy, jaki będzie podział pieniędzy, ale są już pewne rzeczy, które są zapisane w kilku dokumentach. Wynika z nich jasno, Unia Europejska chce rozwoju akwakultury. Dlaczego? To jest bardzo prosto wytłumaczyć. Spożywanie ryb jako takie jest zalecane ze względu na profilaktykę zdrowotną i w różnych celach europejskich profilaktyka zdrowotna jest wskazywana, wskazywana jako jeden ze sposobów osiągnięcia lepszej jakości społeczeństwa oraz zmniejszenia wydatków na służbę zdrowia. To jest